Cześć widzowie, witajcie w kolejnym materiale. Dziś będziemy pomału zbliżać się do końcówki naszego projektu. Przede wszystkim dodamy sobie możliwość przegrania w momencie, w którym nasza postać utraci wszystkie punkty życia. Dodamy dodatkowy ekran, który będzie analogiczny do tego ekranu, który wyświetla nam się w momencie zwycięstwa, tylko że ten właśnie będzie się wyświetlał, gdy po prostu nasza postać zginie i przegramy grę. Dodatkowo stworzymy prosty system zapisu, który będzie zapisywał postęp i po prostu po resecie gry będziemy kontynuować od tego samego miejsca, w którym zakończyliśmy rozgrywkę. Dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy sobie może od tego, że stworzymy sobie po prostu UI odpowiedzialny za przegranie naszej rozgrywki. I aby to zrobić, po prostu zduplikujmy sobie już to menu, które mamy. Oczywiście zmieńmy jego nazwę na Lose Menu. Odpalmy je sobie, no i zmodyfikujmy sobie jego wygląd. No i w sumie w zasadzie na razie sobie tak zostawmy. Ewentualnie w przyszłości będziemy tutaj rozbudowywać kolejne przyciski. Dobra, mamy to, zapiszmy, zamknijmy. I teraz musimy sobie dodać po prostu trigger, który będzie wyświetlał nam to menu. I aby to zrobić, wyszukajmy sobie first person character, odpalmy sobie nasz blueprint. I teraz tutaj dodajmy sobie nowy customowy event. Nazwijmy go lose game. No i w tym evencie po prostu będziemy chcieli spauzować grę, wyświetlić mouse cursor, no i wyświetlić nasze nowe menu na ekranie. Także nie powinniście mieć już z tym żadnego problemu, żeby to zrobić. Wywołujemy funkcję set game pause. Zaznaczamy wartość true. Wywołujemy funkcję getPlayerController. Z niej wywołujemy booleana showMouseCursor jako set. No i zaznaczamy naszą wartość na true. Następnie wywołujemy noda create widget. Naszym widgetem jest oczywiście nasze lose menu, które przed chwilą stworzyliśmy. I na samym końcu dodajemy to sobie do viewportu. Nazwijmy to sobie lose game. Dobra, zapomniałem podpiąć tego pina. Kliknijmy compile, teraz jest wszystko OK. No i pozostało nam jedynie zaprogramować nasz system tak, aby wyświetlał nasze menu w momencie po prostu zginięcia naszej postaci. I aby to zrobić, spójrzmy sobie w nasz damage system. Rozszerzmy to sobie i musimy dodać sobie w zasadzie kilka tylko nodów. Potrzebujemy oczywiście brancha, aby określić condition. Naszym condition będzie node equal.
I jako jeden pin podpinamy sobie nasze player HP, a jako drugie wpisujemy 0 i w momencie, w którym spełnimy condition, czyli nasze HP będzie wynosiło 0, wywołujemy ten nasz custom event, który przed chwilą zrobiliśmy, lose game. Użyłem tu noda equal, można by było użyć noda nearly equal. Przy bardziej zaawansowanych systemach to by było o wiele poprawniejsze rozwiązanie. W tym momencie nasi przeciwnicy zadają bodajże 25 punktów obrażeń. My mamy punktów 100, więc nigdy nie będzie tutaj sytuacji, w której będziemy osiągali jakieś niepełne liczby. Po prostu zawsze po czwartym uderzeniu zginiemy, więc ta forma w tym momencie będzie jak najbardziej poprawna. Ale gdybyście tworzyli jakieś bardziej już zaawansowane systemy, warto pamiętać o tym nodzie nearly equal. Dobra, kliknijmy compile. No i przetestujmy. Przetestujmy, czy uda nam się zginąć. No i jak widzicie, przegraliśmy, a więc mamy obecnie taki już pełen gameplay loop utworzony. Mamy w naszej grze zaimplementowane win condition, mamy zaimplementowane lose condition, mamy pełen loop rozgrywki. Zajmijmy się teraz systemem zapisu, no bo oczywiście każdy gracz chce, aby jego progres się po prostu zapisywał, inaczej po prostu granie w gry jest bez sensu. I stworzymy sobie tutaj dzisiaj bardzo prosty system zapisu, w którym po prostu będzie zapisywała się nam nasza runda i dodatkowo skonfigurujemy to sobie z zwiększającym się poziomem trudności wraz właśnie z postępem w rozgrywce, dzięki czemu będziemy odczuwać po prostu progres, bo im dłużej będziemy grać, tym ten poziom będzie stawał się coraz trudniejszy. A zrobimy to po prostu za pomocą większej ilości respionych przeciwników. Aby stworzyć system zapisu, musimy sobie kliknąć Content Drawer, wejdźmy sobie w folder z naszymi blueprintami i utwórzmy sobie nowy blueprint. Tylko tym razem wyszukajmy sobie w All Classes Save Game Class. Wybierzmy ją sobie i nazwijmy to sobie Blueprint Save Info. Odpalmy sobie ten blueprint i teraz ten blueprint będzie nam służył za taki swoisty kontener i to w nim będą się właśnie zapisywały wszystkie informacje i żeby miały się one gdzie zapisać, musimy sobie dodać zmienne. I stwórzmy sobie pierwszą zmienną, nazwijmy ją round i będzie ona typem integera. Kliknijmy compile i w zasadzie w tym momencie to będzie wszystko, co potrzebujemy tutaj zrobić, gdyż chcemy, aby nasz system zapisywał tylko informacje o rundzie, w której się znajdujemy. Jeżeli chcielibyśmy na przykład zapisywać lokację naszej postaci, również musielibyśmy tutaj dodać zmienne odpowiadające właśnie za referencję do naszej postaci, za jej lokację, za jej rotację na przykład, za jej życie, ale my dzisiaj chcemy tutaj tylko rundy.
Ustawmy sobie tutaj tylko default value na 1 i jeszcze raz kliknijmy compile i wróćmy sobie do naszego first person character blueprintu. Dobra, teraz musimy sobie dodać kolejną zmienną i nazwijmy ją po prostu current round. Będzie ona typem integera i będziemy tu właśnie zapisywać informacje na temat aktualnej rundy, w której się znajdujemy. I musimy sobie dodać jeszcze jedną zmienną. Nazwijmy ją save info reference i tutaj musimy sobie wyszukać blueprint save info, który właśnie przed chwilą utworzyliśmy, i wybrać sobie object reference jako typ naszej zmiennej. I musimy dodać ostatnią zmienną. Nazwijmy ją save slot name i to będzie po prostu typ name naszej zmiennej. Kliknijmy compile, wszystkie zmienne mamy gotowe. Teraz dodajmy sobie kolejne makro. Nazwijmy je save round i dodajmy sobie input oraz output. Oczywiście typy będą to execution piny. I teraz zbudujemy tutaj sobie bardzo prosty system zapisywania, w którym będą się właśnie zapisywały tylko i wyłącznie informacje na temat rundy, w której się znajdujemy. W pierwszej kolejności musimy sobie wywołać nasze save info reference jako get i musimy sobie wywołać noda isValid, czyli nasz system w pierwszej kolejności sprawdzi, czy w ogóle coś zostało zapisane w naszej zmiennej, czy jest ona w ogóle dostępna. Teraz, jeżeli jest dostępna, to przeciągamy sobie w dalszym ciągu pina z save info reference i wywołujemy sobie noda set round. Ważne, żebyście zrobili to tak, jako referencję z tej naszej zmiennej, a nie ustawiali set current round tutaj, gdyż w takim wypadku nie będzie to dobrze działało, bo nie chodzi o to, żeby zapisać to w tej zmiennej, którą mamy tutaj w tym blueprincie, tylko chodzi o to, żeby zapisać to w naszym pliku z save'em, czyli w tej zmiennej. I rundą, którą chcemy zapisać, będzie to nasz current round już właśnie z tego blueprintu. I gdy zapiszę nam to w naszej zmiennej, wywołujemy funkcję save game to slot. Naszym save game objectem będzie nasza zmienna, czyli ten nasz blueprint save info. Naszym slot name'em będzie, ale czekajcie, zmieńmy sobie name'a na stringa i podłączył sobie naszą drugą zmienną save slot name. I możemy tutaj wpisać slot 1 jako nazwę domyślną. User index zostawiamy na 0. Jest to związane z indeksem gracza, który ma być zapisywany tutaj. Możemy na przykład grać na konsoli, na różnych kontach i nie chcielibyśmy, aby po prostu nasze save'y się nadpisywały. Wtedy też możemy tutaj zrobić z tego zmienną. Obecnie no nie myślimy o aż tak zaawansowanym projekcie. Po prostu zostawmy user index 0.
No i w zasadzie to jest wszystko. Możemy to podpiąć do naszego outputu. Pozostaje nam tylko dokończyć nasz blueprint i powiedzieć mu, co ma się wydarzyć, gdy nasz plik z zapisem is not valid. Wtedy musimy stworzyć ten plik. Wybierzmy sobie oczywiście nasz blueprint save info. I gdy go stworzymy, musimy sobie nadpisać po prostu wartość w tej naszej zmiennej tym nowym plikiem. A w dalszej kolejności mamy po prostu to samo, nic się tam nie zmienia. Dobra, kliknijmy compile, makro odpowiedzialne za zapisywanie mamy gotowe. Teraz musimy sobie stworzyć makro odpowiedzialne za wczytywanie gry. Musimy sobie dodać oczywiście dwa execution piny, input i output. W pierwszej kolejności wywołujemy sobie funkcję does save game exist, która po prostu sprawdzi, czy mamy jakikolwiek zapis w naszej grze. Naszym slot name'em będzie oczywiście nasza zmienna save slot name, user index zostawiamy na 0. Teraz musimy podpiąć brancha, którego condition będzie nasze return value z tej funkcji, czyli po prostu musi być tu jakiś zapis. I teraz, jeżeli jest tam zapis, to wywołujemy noda load game from slot. Naszym slotem będzie nasza zmienna. I następnie musimy skastować to do naszego blueprintu save info i nadpisać naszą zmienną save info reference i z niej wywołać sobie noda getRound oraz set current round. I teraz to możemy sobie podpiąć do outputu, a naszą wartość false od razu podpiąć do outputu. I w zasadzie wszystko mamy gotowe. Czyli nasz system sprawdza, czy plik z save'em istnieje. Jeżeli tak, wczytuje grę z tego slota, kastuje te informacje do naszego save info, nadpisuje nasze save info reference nowymi informacjami, sprawdza ostatnią zapisaną rundę, ustawia ją jako aktualną i puszcza te informacje bezpośrednio do gry. A jeżeli nie mamy pliku save'owego, no to po prostu nie robi nic w zasadzie. Dobra, kliknijmy compile. Praktycznie wszystko mamy już gotowe. Teraz musimy sobie tylko lekko zupgrade'ować nasz system celów, gdyż obecnie naszym jedynym celem jest zabicie trzech przeciwników. Wiadomo, jest to dosyć nudne, chcemy, aby ten cel jakoś się skalował i dlatego teraz to sobie właśnie zupgrade'ujemy. I aby to zrobić, wróćmy sobie do naszego blueprintu First Person Character i dodajmy sobie nową zmienną, którą nazwiemy Round Scale Multiplier. Oczywiście jej typem będzie integer. Kliknijmy compile i wpiszmy sobie tutaj, nie wiem, może na początku 2, żeby z każdą rundą skalowało nam po prostu tą ilość przeciwników, którą musimy po prostu zabić, aby odpaliła się kolejna runda. Gdy mamy to tak zrobione, musimy sobie dodać kolejne makro. Nazwijmy je set round target goal. Dodajmy inputy i outputy. I tutaj w zasadzie będzie prosto. Musimy sobie ustawić target goal i to będzie jedyna rzecz, którą będziemy tutaj robić. I naszym target goalem będzie nasza obecna runda, tylko tutaj musimy sobie ustawić 1 jako domyślną wartość, przemnożona przez nasz multiplier. To ustawmy sobie 3, żeby się skalowało co 3, tak aby w pierwszej rundzie mieć tych trzech przeciwników, których musimy zabić, a później będzie się to po prostu przemnażało przez kolejne 3. No i teraz pozostało nam tylko wrócić do naszego event grafu i przy naszym evencie begin play dodać sobie nasze makro load game na samym początku, czyli na początku gry nasza gra sprawdzi, czy mamy jakiś zapis naszych poprzednich gier. Jeżeli mamy, to go wczyta, a jeżeli nie mamy, no to po prostu puści grę. I następnie musimy sobie puścić makro set round target goal, który po prostu zupdate'uje nam nasz cel gry. Gdy mamy tak to zrobione, musimy sobie zmodyfikować nasz win menu, gdyż zmieniliśmy troszeczkę formę gameplayu i nie będziemy mieli teraz winu, będziemy mieli po prostu kolejną rundę, która będzie się odpalała. A więc dodajmy sobie horizontal box. W ten horizontal box wrzućmy sobie nasz uWin text. Zmieńmy go po prostu na round, zmieńmy może kolor na jakiś bardziej neutralny i wrzućmy sobie drugi tekst w nasz horizontal box. Tylko będziemy chcieli podpiąć to sobie po prostu w taki oto sposób. No i w naszym tekście określającym liczbę roundów musimy sobie oczywiście dodać nowy binding, w którym wywołujemy sobie noda cast to first person character. Uzyskujemy informację o get player character i teraz stąd uzyskujemy informację na temat zmiennej get current round. No i tą informację po prostu wyświetlamy w formie tekstu na naszym menu. Dobra, to mamy zrobione. Usuńmy sobie przycisk quit, bo nie będzie nam on potrzebny. A tutaj zmieńmy sobie Dobra, ustawmy to sobie tak, wejdźmy sobie w graph i nasz quit button musimy usunąć całkowicie, a nasz restart button jest ok, tylko właśnie zmieńmy jego nazwę, bo on już nie jest restartem, tylko begin round buttonem. Dobra, zmienił od razu nazwę, także tu jest OK. Musimy sobie wrócić teraz do first person character i lekko zmodyfikować nasze endgame menu event. Zmieńmy sobie może nazwę na end round, a nie endgame. I teraz przed całą tą linią kodu związaną z wyświetlaniem naszego UI musimy sobie dodać increment integer, a następnie nasze makro save round i tutaj podpiąć po prostu zmienną current round, czyli na zakończeniu każdej rundy do naszej zmiennej current round będzie po prostu doliczana liczba 1 i będzie się to po prostu zapisywało jako progres naszej gry. Dobra, kliknijmy compile. Teraz wypadałoby jeszcze stworzyć kolejne UI odpowiadające za po prostu pauzowanie gry. Użyjmy sobie może tego naszego lose menu. To sobie zmieńmy na round menu, a to sobie zmieńmy na pause menu. I teraz tutaj dodajmy sobie vertical boxa do naszego canvas panelu i wsadźmy sobie wszystko w tego vertical boxa. Będzie po prostu to o wiele łatwiej skomponować ze sobą, zdesignować. Dodajmy padding na wszystko 5 punktów, aby się aż tak nie zlewało. No i dobra, gdy mamy to tak zrobione, teraz musimy sobie nasze menu po prostu wyświetlić. I aby wyświetlić nasze menu, musimy sobie wejść w Edit, Editor Preference, wpisać sobie tutaj stop. Jak widzicie, macie tutaj zakładkę Play World Stop Simulation. Tutaj jest binding, on jest domyślnie ustawiony na Escape. Jeżeli chcecie to zrobić tak jak ja, musicie wywalić sobie ten binding, gdyż on po prostu przypisuje zamknięcie z tej symulacji do właśnie przycisku Escape i nawet jeżeli zrobilibyście input action odpowiednio ustawione, to i tak to będzie jakby ponad tym wszystkim i wasz input nie będzie działał, bo będzie wam to po prostu wyłączało symulację. Dlatego to sobie wywalamy, dzięki temu odblokowujemy sobie przycisk Escape. I teraz potrzebujemy dodać sobie nowy input action plik, nazwijmy go IA od input action i pause. Odpalmy go sobie, dodajmy sobie trigger na press, zapiszmy, wyłączmy i wyszukajmy sobie kontekst i włączmy input mapping context default. Tutaj dodajmy sobie kolejny mapping Wybierzmy nasz plik odpowiedzialny za pauzę. Kliknijmy klawiaturkę, wciśnijmy Escape, dodajmy jeszcze raz trigger na press, zapiszmy i w zasadzie tu mamy gotowe. Teraz w naszym first person character wyszukajmy sobie Enhance Input Action Events i wybierzmy sobie naszą pauzę i zaprogramujmy, jak ma działać nasza pauza po prostu. Teraz tak, aby odpowiednio to zrobić, musimy w pierwszej kolejności wywołać sobie brancha i stworzyć sobie nową zmienną boolean, która będzie się nazywała isPauseMenu on screen, czyli po prostu czy nasze menu wyświetla się na ekranie. I to będzie condition naszego brancha. I teraz, jeżeli nasze menu nie wyświetla się na ekranie, to musimy je sobie stworzyć. Klasą będzie oczywiście nasze pause menu. Teraz to return value, czyli to utworzone pause menu, musimy sobie zamienić w zmienną. Nazwijmy to pause menu reference. No i dalej musimy ustawić set pause, funkcję set pause game jako true. Następnie get player controller. Teraz z niego set show mouse cursor, oczywiście jako wartość true. I na sam koniec nasza zmienna jako set, że wyświetla się teraz na ekranie. Wciskamy przycisk Escape. Nasz system sprawdza, czy nasze menu jest na ekranie. Jeżeli go nie ma, tworzy to menu. O jednym modzie zapomniałem. Oczywiście musimy jeszcze wyświetlić nasze menu na ekranie. Tworzy nasze menu, zapisuje te dane w nowej zmiennej, wyświetla to nam na ekranie, pauzuje grę, wyświetla kursor i nadpisuje nową wartość w naszej zmiennej, że nasze menu jest na ekranie, czyli lecimy ścieżką true. Tylko teraz musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, bo gdy zaczniemy spamować ten przycisk Escape, zaczną nam się dziać tutaj dziwne rzeczy, gdy nie zrobimy tutaj jednej rzeczy. Najpierw false, musimy sobie wywołać noda isValid i wywołujemy sobie tutaj tą zmienną pause menu reference. Czyli najpierw nasz system sprawdza, czy na ekranie jest wyświetlone menu. Jeżeli nie jest, to sprawdza, czy to menu było już kiedykolwiek utworzone. Bo to, że ono się teraz nie wyświetla na ekranie, nie znaczy, że nie było wcześniej utworzone. Mogliśmy wcisnąć Escape, ono się pojawiło, wcisnąć Escape, ono zniknęło i teoretycznie przy kolejnym wciśnięciu Escape'u nie ma naszego menu na ekranie, ale nasze menu jest już tutaj zapisane w tej zmiennej i po prostu będą się działy dziwne rzeczy. Dobra, tylko musimy odpiąć sobie nie isValid, tylko jak jest nie jest valid, nie jest w ogóle dostępne, nie zostało nigdy utworzone, to musimy je utworzyć, a jeżeli kiedyś było utworzone, to Pomijamy po prostu ten node z tworzeniem nowego menu, tylko wyświetlamy na ekranie po prostu już to stare, które było tutaj zapisane. W sumie nawet możemy pominąć również to. No i teraz w ścieżce true, jeżeli mamy menu wyświetlone na ekranie, no to musimy dać sobie funkcję remove from parent, aby po prostu usunęło nam to z ekranu. No i set pause game, wartość false, set show mouse cursor również jako false, no i set is pause menu również jako false. Dobra, zaznaczmy to sobie, wciśnijmy C, nazwijmy to sobie pause input. Dajmy sobie do góry, do innych inputów po prostu to. Kliknijmy compile i wszystko powinno działać, tylko musimy sprawdzić jeszcze jedną rzecz w naszym IA pause. Musicie się upewnić, że trigger when paused jest włączone, gdyż inaczej nasz input nie będzie działał, bo pauzujemy tutaj grę. Dobra. Ciśnijmy play i sprawdźmy. Wciskam escape, włącza się pauza. Wciskam escape, wyłącza się pauza. Nasze menu pauzy doskonale działa. Teraz nasz przycisk restart zmienimy sobie w reset all i będzie on pozwalał nam zresetować całkowicie nasze save'y. Zmienimy sobie również nazwę naszego przycisku, aby była bardziej adekwatna. I teraz przejdźmy sobie do części grafu w naszym pause menu. Dodajemy sobie nowe makro. Nazwijmy je delete file. Dodajemy sobie execution piny. I teraz w pierwszej kolejności musimy sobie wywołać noda cast to first person character jako object get player character. Teraz wywołujemy ponownie funkcję does save game exist. Musimy pozyskać informację na temat zmiennej save slot name. Dodać brancha, którego condition będzie posiadanie save'a. Jeżeli tego save'a mamy, to dodajemy funkcję delete game in slot. Naszym slotem oczywiście będzie znowu ta zmienna. I to podpinamy do outputu. A jeżeli save'a nie mamy, no to po prostu pomijamy to i nic się nie dzieje. Kliknijmy compile, wróćmy do grafu. I teraz on click, reset all. Przed całą resztą, którą tutaj mamy, musimy sobie dodać teraz to nasze makro delete file. Kliknijmy compile i mamy to już zrobione. No i teraz pozostało nam w zasadzie tylko przetestować cały system. Sprawdźmy, mamy pierwszą rundę, 3 targety do wyeliminowania. Zabiliśmy 3 targety.
Reset, zresetowało nam grę. Teraz musimy zniszczyć 6 targetów. No i wszystko elegancko się skaluje tak, jak powinno. Nasze menu pauzy działa, możemy je włączyć, możemy je wyłączyć. Dajmy się może zabić. Zrestartowało nam grę, ale od obecnego poziomu nie zresetowało nam całkowicie gry. No i możemy wyłączyć po prostu grę. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. W dzisiejszym materiale spięliśmy sobie wszystkie systemy tak, że mamy po prostu gotowy prototyp gry. Jest to oczywiście bardzo prosta gra, ale uzyskaliśmy tutaj pełen gameplay loop wraz ze skalującymi się przeciwnikami. Oczywiście możecie tutaj o wiele lepiej zdesignować ten level, właśnie pokombinować, przestawić może postać tak, żeby ona musiała dobiec do tej broni, żeby na początku uciekać przed przeciwnikami, jeszcze bardziej ich rozpędzić, pododawać jakieś elementy platformowe. No można tą rozgrywkę jeszcze w dużym stopniu urozmaicić, a w dalszym ciągu będzie to prosta gra. Czyli cofamy się po prostu do takich korzeni game devu, gdzie właśnie na początku te gry były bardzo proste w swojej naturze, a twórcy w bardzo kreatywny sposób sprawiali, że ten gameplay loop był naprawdę ciekawy. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam was do pozostawienia łapy w górę oraz subskrybowania mojego kanału. Zapraszam was również na Facebooka. W opisie tego filmu znajduje się link do serwisu Buy Me a Coffee. Możecie tam wspierać mój kanał. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.